Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Marzena Kopta. Jestem trenerem komunikacji, coachem relacji, ale tak naprawdę to lubię myśleć, że towarzyszę ludziom w zmianie. Do mnie przychodzą ludzie, którzy potrzebują w życiu zmiany, którzy czują, że utknęli, którzy czują, że nie są szczęśliwi, e, którzy potrzebują coś zrobić, żeby żyć pełniej, żyć radośniej. E, oni to nazywają chcę wyjść ze swojego życiowego dołka, ze swojego życiowego utknięcia, ale ja wiem, że każdy z nas chce być zwyczajnie szczęśliwy. Cokolwiek to szczęście dla nas będzie oznaczać. E, dzisiaj będzie kolejny film z serii siedem praw Wszechświata, siedem praw życia. Jeżeli oglądałaś, oglądałeś moje wcześniejsze filmy, to świetnie, jeżeli nie, to wróć proszę i zobacz film o prawie wibracji, o prawie przemiany, prawie transformacji oraz o tym, że wszystko jest względne, bo te wszystkie prawa, to wszystko się ze sobą łączy i teraz, żeby nasze życie toczyło się na takich gładkich, okrągłych kołach, no to warto współpracować z tymi prawami, warto żyć i postępować według tych praw. To one nam mówią, to one są naszą wskazówką, jak mamy żyć, żebyśmy czuli się szczęśliwi. Dzisiaj kolejne prawo, prawo, które nazwałam tak, to jest prawo polaryzacji, ale tak mówiąc bardzo łopatologicznie, to jest prawo przeciwieństw, czyli wszystko w życiu, wszystko, mówiąc wszystko, naprawdę mam na myśli wszystko, ma w życiu swoje przeciwieństwo. Okay? I z tego wynika um, nieprawdopodobna mądrość i siła, jeżeli zechcemy to zobaczyć, zrozumieć i zaakceptować, a później skorzystać. Więc kolejne prawo życia, kolejne prawo wszechświata mówi, wszystko w życiu ma swoje przeciwieństwo. Tylko problem polega na tym, że my zawsze widzimy jeden koniec, a każdy kij ma dwa końce. I wszystko w życiu ma swoje przeciwieństwo. I teraz wypisałam sobie tutaj kilka przeciwieństw, e, nawet tak dla samej siebie, żeby, żeby naprawdę to zobaczyć, bo to nam bardzo umyka. Niezwykle rzadko dostrzegamy, że wszystko w życiu ma swoje przeciwieństwo. Uwaga! Czy to prawda, że jest zewnętrzna strona i wewnętrzna? Zgodzisz się? Okej. Czy to prawda, że jest góra i dół?
Czy to prawda, że jest dzień i noc? Czy to prawda, że jest lewo i prawo? Czy to prawda, że jest wdech i wydech? Czy to prawda, że jest awers i rewers? Czy to prawda, że dom ma dach i piwnicę? Hmm? Czy to prawda, że jest zdrowie i choroba? Ok? Czy to prawda, że jest y, trucizna i lekarstwo? Zresztą y, kiedyś przeczytałam i bardzo mocno to ze mną y, współgra, że jeżeli jest prawdą, ja w to wierzę, nie wiem jak ty, ale jeżeli jest prawdą, tak się zapytaj sam siebie, że są na świecie, że jakby ten Bóg, który nas tutaj stworzył, stworzył również y, choroby, stworzył również jakieś trucizny, to znaczy, że jest gdzieś w świecie lekarstwo. Tylko myśmy go jeszcze nie znaleźli. I cały rozwój medycyny na tym się właśnie opiera, że my powoli znajdujemy lekarstwo. Więc wszystko ma dwa końce. Wszystko ma swoje przeciwieństwo. Jest zdrowie i choroba. I lekarstwo też gdzieś jest na daną chorobę, tylko jeszcze do niej nie dotarliśmy. I następna rzecz. Jest sukces i porażka. A co my ludzie robimy? My się tak strasznie trzymamy jednego końca, że jest choroba, że jest kryzys, a przecież jak jest hossa, to i jest bessa. Ale my się tak strasznie trzymamy, my się tak strasznie kotwiczymy na tym, że jest kryzys, że jest porażka, że jest choroba. Kompletnie nie jesteśmy w stanie często zobaczyć tego drugiego końca. Jeżeli teraz jestem chora, to znaczy, że jest gdzieś drugi koniec, że mogę być zdrowa. Jak ja mogę to zrobić? Jeżeli teraz jest kryzys, to znaczy, że gdzieś tam jest szansa. Tylko jak ja mogę przeskoczyć na ten inny koniec? Nie, my się trzymamy kryzys, choroba, yy, noc, zima. Jak jest zimno, to my się trzymamy, ale zimno i po prostu i tkwimy w zimnie i, i w tym jednym końcu.
tej historii, tego wydarzenia. Przecież jak jest nieszczęście, to jest też szczęście. Ale my się tak trzymamy i mówimy, jestem taka nieszczęśliwa, taki nieszczęśliwy, taki jest kryzys. O! A nie chcesz zobaczyć, że jest gdzieś, że jest ta inna strona. Jest ten awers i rewers. Najpierw to zobacz, a potem zaczniesz myśleć, jak ja mam się tam znaleźć. Ale pierwsze co, to jest zobaczyć, że istnieje drugi koniec tego, w czym teraz jesteś. Jak jest życie, to jest śmierć. Ale jak jest śmierć, to też jest życie. Awers i rewers. No i teraz, mm, co nam wynika z tego prawa? Wynika nam to, że każde wydarzenie w Twoim życiu ma dwie strony. Awers i rewers. Tylko Ty widzisz jedną stronę. Jest źle, nieszczęście, kryzys. A nie widzisz drugiej strony. Ok? W związku z tym Twoje życie ma kwadratowe koła. No bo Ty się turlasz, ciągle Cię telepie, bo Ty nie chcesz zobaczyć, że jest możliwość, że jest szansa. Spotykam bardzo wiele osób zakotwiczonych w swoim nieszczęściu, utkniętych w tym, że jest źle, że będzie strasznie, że już jest strasznie i będzie tylko gorzej, którzy nawet nie zobaczą, że gdzieś musi istnieć drugi koniec. Czyli wszystkie wydarzenia w Twoim życiu mają awers i rewers, czyli mają plus i minus. Ok? Więc ja się Ciebie pytam, na co Ty, kurka, patrzysz? Zrobiłam film na temat nastawienia. Jakie masz nastawienie do wydarzeń w Twoim życiu? Bo Twoje nastawienie decyduje o tym, czy Ty w ogóle zechcesz zobaczyć drugi koniec, inną stronę tego wydarzenia, przeciwny biegun. Twoje nastawienie, Twoje oczy muszą popatrzeć na dwa końce tego kijka, tego wydarzenia. Twoje nastawienie jest wszystkim, więc ja się pytam, gdzie masz skierowane, na który kierunek masz skierowane swoje okulary, przez które patrzysz na świat. Ok? Którego końca się trzymasz? W jaki sposób patrzysz na dane wydarzenie w Twoim życiu?
Czy nie łatwiej byłoby patrzeć na wydarzenie, o, no to jest wyzwanie, no to jest mój jakiś kryzys, ale za tym kryzysem jest dla mnie jakaś szansa. Czy nie jest ci kurka trochę lepiej, jak tak popatrzysz? Że okej, jest ten koniec i ten koniec. Tak trochę szerzej, tak trochę z większej perspektywy. Wtedy nie tkwisz w trudnych, negatywnych, destrukcyjnych em, emocjach, wyobrażeniach, myślach i zaczyna się zmiana. Ok? Czyli Twoje nastawienie będzie wszystkim. Rozszerz perspektywę. No dobra, no i ktoś mi powie, no ale co w moim cierpieniu jest dobrego? No więc może być bardzo dużo dobrego. Trochę zażartuję, ale podobno cierpienie uszlachetnia. Ja nie idę w tą stronę, już jeden cierpiał za nas i wystarczy. Natomiast wielu ludzi nieświadomie uważa, że, że jak będą cierpieć, jak się będą poświęcać, to będą szlachetni. I Biblia też mówi o tym, że przez ucho igielne i tak dalej. Zostawmy to, ok? Ale zapytasz mnie, co dobrego jest w tym, że ja tak cierpię, ja chcę z tego wyjść. A ja pracuję z różnymi ludźmi i bardzo często wiem, że oni nie chcą porzucić swojego cierpienia, bo to cierpienie ma swoją złą stronę, czyli ma ten minus, że oni są złamani, że oni są bezsilni, że oni są sfrustrowani, że oni najzwyczajniej w świecie źle się czują, że oni się nie spełniają w życiu. Ale ma też drugą stronę. Na przykład jaką? Są zauważani, ludzie się nad nimi pochylają, głaskają, mówią: o ty mój biedny bidoku, to ja cię teraz przytulę. Jak oni tak sobie siedzą w kąciku i cierpią, to świat przecież jest bezpieczny, bo nie trzeba się mierzyć z żadnymi wyzwaniami. Nie trzeba wychodzić do ludzi, nie trzeba e, brać udziału w wielu wydarzeniach, jest się bezpiecznym. Bardzo często to zauważam, że ludzie chcą się zmienić, ale niekoniecznie. Chcą przestać cierpieć, ale w sumie to... Bo to cierpienie, jak siedzisz w kącie, to też ma jakieś dobre strony.
Ta zmiana, której ty chcesz, bardzo często ma ten koniec, będzie, będzie fajnie, ale też będzie niefajnie. Będzie ta przyjemność i cierpienie. No i teraz musimy się zdecydować, czy obejmiemy i czy pozwolimy i czy zaakceptujemy, że nasza zmiana będzie miała dwa końce. Że będzie i pięknie, i czasem będzie bolało. Że będzie i straszno, i śmiesznie. Jeżeli my nie potrafimy objąć całości tych dwóch przeciwległych biegunów każdego wydarzenia, wszystkiego, co się dzieje w naszym życiu, to nasze życie ma kwadratowe koła. Bo nawet to, że ty cierpisz teraz, to masz z tego jakąś korzyść. I tu mam dla ciebie pytanie, które zadaję każdemu mojemu klientowi. Powiedz mi, jaką masz korzyść z tego, że w twoim życiu jest teraz to, co jest. I znajdź odpowiedź na to pytanie. Poszukaj wydarzeń, losowych wydarzeń, które były w twoim życiu i popatrz na dwa końce. Jaką mam korzyść i jaką mam przyjemność i jakie mam cierpienie po drugiej stronie. Wszystko, wszystko ma dwa końce. Poszerzaj perspektywę. Więc jaką masz korzyść? Co w tym dobrego? Że cierpisz, że jesteś bezradna, że stoisz w miejscu, że biadolisz, że robisz z siebie um, ofiarę, że gadasz, a nie działasz. Co w tym dobrego? Tam jest jakaś korzyść. W każdym wydarzeniu, w każdym twoim wyborze będzie i przyjemność, i cierpienie. I plus, i minus. A jak ty się boisz objąć wszystkiego, no to stoisz w miejscu i chciałabym, ale boję się. Chciałbym, ale to będzie kosztować. I tak sobie dreptasz w miejscu, a zegar robi tik-tak, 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 dzień i noc, dzień i noc. Jesień, zima, wiosna, lato i kolejny rok ci minął. Tik-tak, tik-tak, chciałabym, ale się boję, bo ty czujesz podświadomie, że jest i przyjemność, i cierpienie, ale ty nie chcesz otworzyć się na wszystko. Zgadza się? Okej.
No, to dajmy trochę przykładów, bo ludzie, no dobra, no okej, przyjmuję kopto, że to moje cierpienie i to moje biadolenie ma jakąś korzyść. Ale przecież ja chcę sukcesu. Ja chcę mieć duży dom. Przykład. Duży dom ma swoje plusy i minusy. Zgodzisz się? Dużo pieniędzy ma swoje plusy i minusy. Zgodzisz się? Kiedyś słyszałam takie, yy, myślę, bardzo mądre zdanie, że prawdziwa presja i prawdziwe napięcie, yy, jeżeli chodzi o kasę, pojawia się wtedy, kiedy masz jej bardzo dużo. Bo masz wtedy więcej do stracenia. Nie? Czyli jak masz dużo kasy, jak masz te miliony na koncie, te miliony złotych monet, to to też ma tą swoją stronę in minus. Tu jest fajnie, ale ma to jakąś wadę. Tam jest jakaś cena, tam jest jakiś koszt, który ty musisz chcieć zapłacić, żeby mieć te miliony monet. Ok? Jak chcesz mieć duży dom, to musisz zapłacić ten koszt, tak? Posiadania dużego domu, na przykład odśnieżania sobie samemu, jak ci śniegiem zasypało. Albo jak ci huragan zwiał dach, to pff, spółdzielnia ci tego nie naprawi, tylko musisz ze swoich milionów monet kilka dać, żeby sobie, na, żeby sobie ten dach naprawić. No jest komfort, jest fajnie, jest wygodnie, ale i my to wiemy podświadomie. I ty to wiesz podświadomie. Ale ty nie chcesz przyjąć, że są dwa końce. Ty chcesz tylko ten jeden, żeby było fajnie. Hmm? A tak się nie da. Więc, albo mam tutaj jeszcze taki przykład. Częste podróże, no bo ja chcę zwiedzać świat. No i co w tym, gdzie tu jest minus? No jest. No bo musisz, nie wiem, zmieniać strefy klimatyczne. Musisz zmieniać strefy czasowe. Zapewniam Cię, że jak ktoś bardzo dużo podróżuje, to ten minus jest taki, że czuje się zmęczony wielością zmiany miejsca zamieszkania. Tam jest ten koniec drugi. To nie jest tak, że jest tylko sam plus. Wszystko ma swój awers i rewers. Prawo biegunowości, prawo polaryzacji, prawo przeciwieństw. Ok? No dobra, więc o czymkolwiek marzysz, cokolwiek chcesz, to wiedz, że tam będzie zawsze plus i zawsze minus. Dobra? Okej. No to, no to, no to teraz co z tym zrobić? No to musisz zrobić otwarcie. Ok? Ty musisz zaakceptować, że tak jest i otworzyć się na te oba końce. Hmm? Um, Bo no właśnie, bo my chcemy tak, my chcemy zarabiać, ale nie wydawać. Nie? Plus i minus. My chcemy sukcesu, ale nie chcemy porażki. Zgodzisz się? My chcemy miłości, ale nie chcemy smutku. Chcemy radości, ale nie chcemy smutku. Chcemy szczęścia, ale nie chcemy nieszczęścia. Zgodzisz się, że chcemy tylko ten in plus? A to tak nie działa. Dlatego masz w swoim życiu, twoje życie jedzie na kwadratowych kołach i cię telepie i grzmoci po plerach, że ty nie chcesz zaakceptować tego in minus. Ty jesteś otwarty tylko na jedną część. I teraz, jak to sprawdzić? Robię z moimi klientami takie ćwiczenie i nie zrobisz tego z głowy, ok? Twoja głowa robi to, co ty jej każesz. Zadaniem twojej głowy jest ciebie chronić, więc stąd tego nie zmienisz. Twoja głowa zawsze będzie ciebie ciągnąć od cierpienia, od smutku. Ona zawsze będzie uciekać od tego in minus, bo ty masz być bezpieczny. Więc tego z głowy nie zrobisz. To się robi stąd. I robię takie ćwiczenie zawsze z moimi klientami i ze sobą i bardzo uważnie do tego podchodzę, ponieważ wiele lat ym, miałam y, wielką, ciężką płytę, taką, taką wielką, ciężką, szarą płytę chodnikową na klatce piersiowej. Takie miałam poczucie. Więc to się robi w ten sposób. Siadasz, zamykasz oczy, przenosisz świadomość na klatkę piersiową i czujesz, jak się ma Twoja klatka piersiowa. Teraz mówię Ci to w takim skrócie, ale to jest cały proces czucia klatki piersiowej. Co Ty tam na niej czujesz? Ja już pomijam to, że ludzie średnio czują swoje ciało, bo ciągle są w głowie i ciągle biegną, ale jak usiądziesz, jak dasz sobie chwilę dłuższą lub krótszą, to poczujesz klatkę piersiową. Jak się ma Twoja klatka piersiowa? Czy Twoja klatka piersiowa jest otwarta i Ty czujesz przepływ do środka i na zewnątrz, niejako przez Ciebie? Czy Ty czujesz, że masz coś na klatce piersiowej położone, że Ci ciężko, że Ci ciąży, że masz na przykład czarną dziurę, E, ja dopóki nie zrobiłam swoich relacji z mamą, to na myśl o mamie to po prostu czułam wielką, jedną czarną dziurę na klatce piersiowej. Okay? Czyli to jest do przerobienia. E, bardzo często miałam takie poczucie przygniecenia na klatce piersiowej. Często mówią ludzie, że czują takie zamknięcie, czują taką twardość, a nie czują e, otwartości i, jak ja to mówię, takiego przewiewu. Tak jakbyś drzwi balkonowe otwarł. Powietrze wchodzi i wychodzi. No i stąd też to, jak oddychasz, od razu ci powie, czy ty ah, potrafisz wziąć głęboki, pełny wdech, czy jednak czujesz, że bierzesz i jest opór. To wszystko stąd idzie. Twoja otwartość na przyjmowanie, na ten plus i minus. Ok? Więc to jest pierwsze co. Sprawdź, na ile jesteś otwarty, bo nie możesz być otwarty tylko na jeden koniec. Musisz być otwarty na dwa końce. Musisz akceptować, że każde wydarzenie, wszystko, wszystko, co się pojawia, będzie miało i plus, i minus. I ty musisz być gotowy, w pełni akceptujący i otwarty, że, twoj, że do twojego życia będzie wpływać i hossa, i bessa. Będzie miłość przypływać i smutek. Ty musisz być gotowy akceptować ten smutek, ten lęk. Ty musisz być tak samo otwarty na sukces, jak na porażkę. I to jest jedno z najważniejszych zdań. Musisz być tak samo otwarty. A ludzie nie chcą porażki. Ludzie nie, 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 to ja dziękuję bardzo. No ale jak nie jesteś otwarty na porażkę, to nie przypłynie sukces. Nie da rady, bo to wszystko wpływa jednymi drzwiami. Ok? Więc jak zamykasz drzwi, to sukcesu też nie będzie. Żebyś miał duże pieniądze, musisz być gotowy je stracić. Żeby mieć dużo klientów, musisz być otwarty i gotowy na to, że nie będziesz ich mieć wcale. Jakie to jest kurka trudne. Uczył cię ktoś tego? Żeby siedzieć spokojnie w zaufaniu, w otwarciu na życie i mówić: okej, w porządku. Mogę mieć dużo, ale mogę też mieć mało. Mogę mieć wszystko, mogę nie mieć nic. Mogę kochać, mogę nienawidzieć. Mogę się smucić, mogę się radować. Okej, w porządku, zgadzam się.
To jest trudne, bo ty chcesz tylko szczęścia, a to płynie przez jedne drzwi. Okay? Więc sprawdź tu swoją otwartość, pielęgnuj ją. Jak jej nie masz, zapraszam, popracujemy nad tym, żebyś był gotowy na wszystko. To jest kwestia otwartości, zaufania, gotowości do otwarcia się, zaakceptowania lęku, a jak go zaakceptujesz, to go jednocześnie porzucisz. Jak zaakceptujesz stratę, to ją jednocześnie porzucisz. To jest to porzucanie przywiązania się do rezultatu, do jednego, do jednej strony tego kijka. I teraz mam dla Ciebie takie przepiękne zdanie. To powiedział Anthony de Mello, jeden z moich ulubionych myślicieli, empatów, nauczycieli, jakbym to tak nazwała. Jest takie piękne zdanie. Posłuchaj. Spodziewam się wszystkiego. Nie oczekuję niczego. Boom! Po prostu fuh, aż mam po prostu odczucia galwaniczne na skórze. Spodziewam się wszystkiego. Czyli jak się stawiasz do wyzwania, to się spodziewasz wszystkiego, bo ty widzisz, że może być i minus, i plus. Ale mówisz, okej, w porządku, spodziewam się. Czyli spodziewam się, że sprzedam i nie sprzedam. Spodziewam się, że zarobię i nie zarobię. Spodziewam się, że yy, będę się cieszyć, ale spodziewam się też, że będę się radować. Jestem otwarty na wszystko. Spodziewam się wszystkiego, bo jest plus i minus. Ale też nie oczekuję niczego. Czyli nie trzymam tego jednego końca kijka, tego plusa na przykład, i mówię sobie, musi być sukces, musi być sukces, muszę zrobić, muszę zrobić, muszę zrobić. Puść! Tak samo jak nie trzymasz tej strony kijka i mówisz, na pewno mi się nie uda, na pewno mi się nie uda, na pewno nie dam rady, ale jestem do dupy. Puść! Robisz, działasz, wydarzenia się wydarzają. Ty podejmujesz decyzje i jesteś otwarty na wszystko, co się wydarza. Spodziewam się wszystkiego, nie oczekuję niczego. Będzie jak będzie, no właśnie i mamy nastawienie. I cokolwiek będzie, będę szukać dobrych stron. Teraz uważaj, będę szukać dobrych stron tego wydarzenia, ok? Czyli se wezmę kartkę, se siądę i se napiszę, co jest w tym wydarzeniu dobrego, że jestem chora i leżę w szpitalu. No może se mogę poleżeć i poczytać książkę. No może. Czyli biorę se karteczkę Piszę se, co dobrego jest w tej sytuacji. Czyli patrzę, to jest moje nastawienie, a jednocześnie jestem uważna na ten drugi koniec. A jakie tu jest wyzwanie? Ok? Z czym ja się tu będę mierzyć? E, przypominam Ci um, prawo relatywizmu. Czyli nic nie jest ani dobre, ani złe, dopóki tego nie ocenisz. Więc Ty nie oceniasz dwóch stron kijka, tylko patrzysz, aha, takie mam korzyści, aha, takie mam wyzwania. Okej, biorę oba. Jestem otwarta. I w ten sposób zaczynasz płynąć, bo nie stawiasz oporu wydarzeniom, bo nie trzymasz się jednej strony kija i mówisz sobie, musi być dobrze, albo będzie zawsze do dupy. Tylko płyniesz. Flow, jak delfin, jak rybka. Ok? I wtedy twoje życie zaczyna nabierać okrągłych kół i płyniesz gładko. Gładko to nie znaczy, że nie ma wyzwań, że nie ma tego minusa, ale ty go akceptujesz, stawiasz mu mniejszy opór. A jak ty mu stawiasz opór, to sobie jeszcze dokładasz. Już jest ciężko. Po czym ty to ocenisz, że jest ciężko, więc sobie dokładasz. Po czym myślisz non-stop, że jest ciężko i nie będzie lżej i sobie jeszcze dokładasz. Po co to robisz? Masz z tego jakąś korzyść. Okej. Mam nadzieję, że coś sobie wziąłeś z tego filmu, że popatrzysz na swoje życie i szczególnie na te trudne wydarzenia, co w nich jest dobrego i na te cudowne wydarzenia, żeby być uważnym i gotowym na przyjęcie tej strony in minus, tego cudownego, pięknego wydarzenia. Zachęcam Cię do akceptacji, do otwarcia i do widzenia zawsze dwóch stron, awersu i rewersu tego samego wydarzenia, tej samej sytuacji, tego samego zachowania, tej samej myśli, tej samej emocji. Wszystko, wszystko ma swój plus i minus. Awers i rewers, góra i dół, wdech i wydech. Ok? A jeżeli potrzebujesz wsparcia i pomocy, serdecznie Cię zapraszam. Eee, mogę sprawić, że Twoje życie pojedzie na okrągłych kołach. Jeżeli chcesz sprawdzić, jak to ze mną jest, masz pytania, masz odwagę, masz ochotę, czujesz, że to jest ten czas, napisz do mnie, no i będziemy pracować. Ściskam, pozdrawiam i do kolejnego filmu.